Kwiecień to miesiąc, w którym odbywają się sesje absolutoryjne, czyli podsumowujące rok poprzedni. W czwartek taka sesja odbyła się w wolsztyńskim ratuszu. 31. sesja Rady Miejskiej odbyła się w wolsztyńskim ratuszu. Na początku rozpatrzono sprawozdania z wykonania budżetu za 2000 rok. Rada Miejska po jego rozpatrzeniu, uwzględniając wniosek Komisji Rewizyjnej, udzieliła absolutorium Zarządowi Miejskiemu z tego tytułu. Według kolejności punktów porządku posiedzenia radni zajęli się sprawą zaciągnięcia pożyczki. Rada postanowiła zaciągnąć kredyt preferencyjny ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na rozbudowę i modernizację gminnej oczyszczalni ścieków. Wysokość pierwszej pożyczki to 7 450 000 złotych. Na budowę kanalizacji sanitarnej we wsi Wroniawy pożyczymy 1 250 000 złotych. Na wprowadzenie segregacji odpadów komunalnych na terenie miasta i gminy Wolsztyn do wysokości 250 tysięcy złotych. Na budowę kanalizacji sanitarnej wraz z przepompownią ścieków we wsi Wroniawy do 200 tysięcy złotych. Na budowę kanalizacji sanitarnej w Starym Widzimiu 170 tysięcy złotych. Na spłatę zaciągniętych pożyczek przeznaczone zostaną środki uzyskane z wpływów z podatków. Poza tym radni uznali za celowe przeznaczenie z funduszy własnych gminy niezbędnych środków do realizacji w latach 2001-2003 inwestycji polegającej na budowie kanalizacji sanitarnej we wsi Wroniawy.
Wszyscy to mają, ja w związku z tym odczytam. Uchwała nr 16 łamane przez 11 łamane przez S 2001 Składu Orzekającego Regionalnej Izby Obrachunkowej w Poznaniu z dnia 9 kwietnia 2001 roku w sprawie wyrażenia opinii o sprawozdaniu z wykonania budżetu miasta i gminy Wolsztyn za 2000 rok. I skład orzekający. Przewodnicząca Beata Rodewald-Łaszkowska, członkowie Zdzisław Drozd i pan Mieczysław Kluczyński. I działając na podstawie artykułów, które wcześniej wymieniałem o finansach publicznych, wyraża o przedłożonym przez Radę Miejską w Wolsztynie sprawozdania z wykonania budżetu za 2000 rok wraz z odrębnymi sprawozdaniami z wykonania planów finansowych zadań z zakresu administracji rządowej przekazywanych ustawowo, opinię pozytywną z uwagami planu finansowego zadań publicznych wynikających z porozumień między jednostkami samorządu terytorialnego, planu finansowego zadań publicznych z zakresu administracji rządowej wykonywanych na podstawie porozumień z organami administracji rządowej, opinię pozytywną. I Na stronie 5 skład orzekający stwierdził zgodność planowanych kwot w budżecie z kwotami wykazywanymi w sprawozdaniach budżetowych oraz informacją otrzymywaną od dysponenta budżetu państwa. Przedłożone przez Zarząd Miejski w Wolsztynie sprawozdanie z wykonania budżetu za 2000 rok spełnia wymogi wynikające z przepisu artykułu 136 ust. 1 ustawy o finansach publicznych. I podpisane przewodnicząca składu orzekającego pani Beata Rodewald-Łaszkowska. Prosiłbym teraz przewodniczących poszczególnych komisji o zabranie głosu i przedstawienie swojej opinii. Zaczniemy tradycyjnie od przewodniczącego Komisji Budżetowej.
Że dochody zostały zrealizowane w 98% 60,69, a wydatki w wysokości 94,67, czyli bez zarzutu i praktycznie biorąc życzyć na przyszłość, żeby tak był realizowany budżet i wnioskiem Komisji Budżetowej jest wniosek o udzielenie absolutorium dla tego zarządu.
Udzielał nam pan burmistrz Rogoziński, także nie wnosimy nic strasznego i przychylamy się do wniosku.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo panią przewodniczącą Komisji Oświaty, radną Halinę Suserską.
Na posiedzeniu Komisji Oświaty i Kultury po zapoznaniu się i przeanalizowaniu wykonania budżetu za ubiegły rok pozytywna została wydana opinia przez wszystkich członków komisji. Dziękuję bardzo.
W sprawie udzielania absolutorium Zarządowi Miejskiemu w Wolsztynie. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 4 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, tekst jednolity z 1996 roku, Dziennik Ustaw nr 13, pozycja 74, z późniejszymi zmianami oraz artykuł 136 ust. 2 ustawy z dnia 26 listopada 1998 roku o finansach publicznych, Dziennik Ustaw nr 155, pozycja 1014, uchwala co następuje. Paragraf 1. Rada Miejska w Wolsztynie po rozpatrzeniu sprawozdania z wykonania budżetu za 2000 rok, uwzględniając wniosek Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej w Wolsztynie, udziela absolutorium Zarządowi Miejskiemu z tego tytułu. Paragraf 2. Uchwała wchodzi w życie z dniem podpisania. Kto z Pań i Panów Radnych jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał od głosu? Dziękuję bardzo. Przy jednym głosie wstrzymującym się uchwała została przyjęta.
Postaci herbu powiatu wolsztyńskiego w mini witrażu. W ubiegłym roku na tę okoliczność przekazywaliśmy logo. Tym razem jesteśmy o krok dalej i przekazujemy. Bardzo proszę, panie burmistrzu, łącznie z opakowaniem wszystkiego dobrego zarządowi i Radzie Miejskiej w roku 2001.
Dziękuję bardzo.
Radzie za uznanie działań zarządu miejskiego w roku ubiegłym. Chciałbym powiedzieć, że działania zarządu nie mogłyby mieć takiego efektu, gdyby nie współpraca wszystkich naszych radnych. Dlatego przede wszystkim dziękuję wszystkim radnym, gdyż ich działania, ich pomoc, a w wielu wypadkach również i krytyczne uwagi czy wystąpienia pozwoliły na to, żeby zrealizować tak, jak zaplanowaliśmy. A chciałbym powiedzieć, że rok ubiegły był rokiem niezwykle trudnym, rokiem wprowadzenia poważnej zmiany w wynagrodzeniu pracowników oświaty i po raz pierwszy w historii samorządu wolsztyńskiego musiał być zaciągnięty kredyt. Gdyby nie ten kredyt, zakończylibyśmy rok bilansem dodatnim. W związku z tym, no, tak się stało, jak się stało, ale tu chciałbym podziękować. Chciałbym również podziękować moim kolegom z zarządu, pani skarbnik, sekretarz. Również dziękuję wszystkim naczelnikom wydziału i proszę o przekazanie również tych podziękowań swoim pracownikom. Dziękuję również sołtysom, gdyż wiele tych spraw, które w ciągu roku się przewijają, to dzięki Waszej pomocy udało nam się załatwić. Dziękuję członkom komisji spoza Rady. Proszę Państwa, dziękuję również mediom, które czasem nam podszczypywały, ale to chyba w dobrym tym znaczeniu. Panie Przewodniczący, wszystkim jeszcze raz chciałbym podziękować.
Dziękuję bardzo.